Muślin w bezkonkurencyjnej cenie, tylko dwadzieścia sześć sześćdziesiąt za metr. To najniższa cena za tkaninę, która zachwyca swoją jakością, miękkością i uniwersalnością i jest idealna na wiosenno-letnie dni. Muślin to must have w szyciu mody kobiecej. Doskonale sprawdzi się na zwiewne sukienki, romantyczne bluzki, luźne spódnice i wygodne spodnie. To materiał z przyjemną strukturą, który pięknie się układa, jest zwiewny, lejący i oddycha razem z Tobą. A dla najmłodszych? Z muślinu uszyjesz odzież, otulacze, pieluszki, apaszki, kocyki i wszystko to, co delikatna skóra malucha pokocha od pierwszego dotyku. Nasz muślin posiada certyfikat Oeko-Tex sto, co znaczy, że jest w pełni bezpieczny dla dzieci.
Uszyjesz z niego także pościele, poszewki na poduszki i inne akcesoria.
Muślin to tkanina wszechstronna i dodatkowo teraz w świetnej cenie.